Wyobraźmy sobie taką grę, w której rzucamy trzema monetami. Tutaj w nawiasach zapisałem wszystkie możliwe wyniki tych rzutów. Mamy 8 możliwości, więc zapiszmy, że moc omegi równa się 8. I teraz zobacz, wynik z trzema orłami jest tylko 1, 1 na 8, więc prawdopodobieństwo uzyskania takiego wyniku równa się 1/8. Następnie prawdopodobieństwo otrzymania jednej reszki i dwóch orłów równa się 3/8, bo tutaj mamy trzy takie pasujące wyniki. Podobnie jest z przypadkiem, w którym otrzymujemy dwie reszki jednego orła, natomiast otrzymanie trzech reszek przypada z prawdopodobieństwem równym 1/8. I teraz kolejna część gry polega na tym, że jeśli wypadnie na monecie przynajmniej jeden orzeł, to wykonujemy drugi rzut, ale tylko tą monetą, na której wypadł orzeł. W pierwszym przypadku tutaj wypadły same orły. To oznacza, że do drugiego rzutu weźmiemy trzy monety, na których wypadły orły, i rzucamy nimi jeszcze raz. Wówczas możemy otrzymać cztery przypadki. W pierwszym przypadku nie otrzymamy żadnego orła, czyli nie mamy w tym zdarzeniu sukcesu. Będziemy tą część już rozwiązywali ze schematu Bernoulliego. Zobacz, jak to należy zrobić. Bierzemy prawdopodobieństwo otrzymania w pierwszym rzucie trzech orłów. Następnie mamy rzut trzema monetami i na żadnej z nich nie wypada orzeł. Dlatego tutaj wpisałem 0. Prawdopodobieństwo wyrzucenia orła na jednej monecie równa się 1/2. Tak, bo mamy dwie możliwości. Może wypaść orzeł lub reszka. Czyli tutaj wpisujemy prawdopodobieństwo sukcesu i prawdopodobieństwo sukcesu podnosimy do potęgi k, czyli do tej potęgi, do potęgi zerowej. No tutaj sukcesu nie mamy, dlatego do potęgi zerowej. Natomiast prawdopodobieństwo porażki, porażkę traktujemy wyrzucenie reszki. Tutaj mielibyśmy w tym przypadku trzy porażki, no bo nie wyrzuciliśmy orła, prawda? Czyli mamy 1/2 do potęgi trzeciej.
No i policzmy, ile to jest. 1 ósma razy 3 po 0 to jest 1, 1 druga do potęgi zerowej to 1 i 1 druga do potęgi trzeciej to 1 ósma. Po wymnożeniu liczb otrzymujemy 1 64. Teraz weźmiemy drugi przypadek, w którym na jednej z monet wypada jeden orzeł. Czyli wracamy do tego pierwszego rzutu, tak, bo mamy nadal tutaj prawdopodobieństwo tego, że w pierwszym rzucie wyrzuciliśmy 3 orły, a następnie rzucamy tymi trzema monetami jeszcze raz. I teraz wśród trzech monet wypada nam jeden orzeł, czyli mamy jeden sukces i dwie porażki. Stąd otrzymujemy 1 ósmą razy 3 po 1 to jest 3, razy 1 druga do potęgi trzeciej, czyli 1 ósma. Stąd otrzymujemy 3 64. Trzeci przypadek, gdy na dwóch monetach wypadną orły, czyli będzie 3 po 2. Dwa sukcesy tym razem mamy i jedną porażkę. 3 po 2 to 3. Tutaj mamy 1 drugą do potęgi trzeciej, czyli 1 ósmą. To się równa 3 64. I czwarty przypadek, w którym wypadną 3 orły. Więc mamy 3 sukcesy. Tutaj 0 przegranych. No i 1 druga do potęgi trzeciej to jest 1 ósma. Teraz weźmy pod uwagę przypadek, w którym wypadną dwa orły i jedna reszka. To oznacza, że w drugim rzucie weźmiemy dwie monety, na których wypadły orły i rzucamy nimi jeszcze raz. A to z kolei oznacza, że w takim przypadku otrzymamy, uwaga, możemy otrzymać 0 orłów, tak? Czyli najpierw w pierwszym rzucie otrzymaliśmy dwa orły z prawdopodobieństwem 3 ósme, ale w kolejnym rzucie nie otrzymaliśmy orłów. A rzucamy dwoma monetami, dlatego tutaj wpisuję dwójkę i nie mamy sukcesu.
Prawdopodobieństwo wyrzucenia orła równa się 1 druga, ale 1 drugą podnosimy do potęgi zerowej i dalej mamy 1 drugą do potęgi drugiej. To jest 3 ósme razy 1 razy 1 razy 1 druga. Stąd otrzymujemy razy 1 czwarta, przepraszam. Stąd otrzymujemy 1 32. I teraz drugi przypadek, gdy na tych dwóch monetach wypadnie jeden orzeł. 1 druga do potęgi drugiej to jest 1 czwarta. I to się równa, a zapiszę 6 32. Trzeci przypadek, w którym wyrzucimy dwa orły. Czy będzie 2 po 2 razy 1 druga do potęgi drugiej razy 1 druga do potęgi zerowej. To jest 1 razy 1 czwarta, czyli 3 32. Następnie weźmy trzeci zestaw wyrzucanych wyników, wśród których wyrzuciliśmy jednego orła z prawdopodobieństwem 3 ósme. I tutaj możemy otrzymać w kolejnym rzucie następujące przypadki. 0 orłów, czyli mamy 3 ósme, ale rzucamy tutaj jedną monetą. Tak, nie otrzymaliśmy orła, otrzymaliśmy reszkę i stąd otrzymamy tutaj tak 3 ósme razy 1 razy 1 razy 1 druga. To się równa 3 szesnaste. Lub możemy mieć kolejny przypadek, w którym wyrzucimy orła. Następnie stwórzmy tabelkę, dzięki której będziemy mogli odczytać rozkład wartości oczekiwanej.
Tabelka będzie się składała z dwóch wierszy i z czterech kolumn. W pierwszym wierszu wpisujemy wartość zmiennej losowej. Zauważmy, że tutaj otrzymywaliśmy cztery możliwe wartości. Wartość równą 0 w momencie, gdy nie otrzymywaliśmy orła lub otrzymywaliśmy trzy reszki. Tak podano w zadaniu, że jeśli wypadły same reszki, to zmienna losowa przyjmuje wartość równą 0. I teraz tutaj powinniśmy policzyć prawdopodobieństwo takiego zdarzenia. Robimy to w ten sposób, że będziemy dodawali te przypadki, w których nie otrzymywaliśmy orłów. Czyli musimy dodać 1 ósmą, 1 64, 1 32 oraz 3 szesnaste. I wówczas, jak dodamy te ułamki, to otrzymamy wynik równy 27 64. Takie jest prawdopodobieństwo otrzymania wyników, w których nie mamy orłów. Kolejna zmienna losowa przyjmuje wartość równą 1. Ta jedynka oznacza, że otrzymaliśmy jednego orła. Więc tutaj w tym przypadku będziemy musieli dodać ten ułamek, ten ułamek i ten ułamek. Tutaj otrzymywaliśmy po jednego orła. Jak dodamy ułamki, to otrzymamy 27 64. Następnie w przypadku otrzymania dwóch orłów dodajemy ten ułamek i ten ułamek. Otrzymujemy 9 64. Lub może być jeszcze sytuacja, w której otrzymujemy trzy orły i wówczas musimy dodać, już pokazuję, które liczby trzeba dodać. To jest tak, ten przypadek. Ten przypadek wynika z tego przypadku, czyli tą liczbę trzeba przepisać. 1 64. No i mamy rozkład zmiennej losowej. Na koniec policzymy wartość oczekiwaną zmiennej losowej. Wartość oczekiwaną opisujemy w ten sposób jako EX. No i obliczenia polegają na tym, że musimy wymnożyć liczby, które mamy zapisane w kolumnach i dodać je do siebie. No to próbujemy. Mnożymy pierwszą kolumnę.
I otrzymujemy 0. Następnie mamy 1 razy 27 64 to jest tyle. Dalej otrzymamy 18 64 i 3 64. Po dodaniu ułamków otrzymujemy 48 64. Po skróceniu tego ułamka otrzymamy taką wartość. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!